Siemano, cześć, witajcie i słuchajcie, sprawa wygląda tak. Zrobiłem dla was Overwatcha i był cheater, było wszystko fajnie i co się okazało? Okazało się, że po wyjściu z lobby właśnie do gry nagrywanie się wyłączyło, więc fajnie, tak? <laughs> Nagrywam to już drugi raz. No cóż, mam nadzieję, że znowu będzie cheater, bo o to chodzi chyba, żeby złapać cheatera. No i cóż, teraz będę się powtarzał, więc powtarzał, wy pierwszy raz to słyszycie. Nie jestem jakimś profesjonalistą, jak widzicie, Gold 1, tak, nie znam się za bardzo, jak wykryć cheatera, więc jeśli będzie oczywisty haks, no to oczywiście go reportujemy, ale jeśli będzie jakiś taki, takie, będę miał tylko podejrzenia, ale nie będę miał pewnych dowodów, to na pewno nie zreportuję, bo cóż, no nie chciałbym zreportować kogoś, kto jest niewinny. Wydaje mi się, że to by było najgorsze, co mógłbym zrobić, tak? Już wolę puścić tego haksa, bo no dobra, ktoś inny go tam zreportuje, chociaż jeśli nie mam pewności, bo jeśli jest pewność, jeśli mam jakieś tam wszystkie moje podejrzenia się sprawdzają, no to jednak trzeba go zreportować, tak. No i cóż, przechodzimy już do demka. Ja muszę zresetować nagrywanie, jak się okazuje, kiedy przychodzę do demka, także to jest chore, no ale cóż. Dobra, także zaraz się widzimy. Dobra, no jesteśmy w demku. Nasz podejrzany ma ile fragów? Fragów ma 2 w pierwszej rundzie. Z AWP gra. Trzeci frag. I czy już będzie wiedział? No nie bardzo, nie wiedział. A, to jest rozgrzewka jeszcze, to jest rozgrzewka, tak to możemy sobie to w sumie pominąć. Pomińmy sobie, bo rozgrzewka nam w sumie nic nie mówi, tak? Jeszcze, o, teraz się pojawiło dopiero, że to rozgrzewka. No imirr tu pisze, to nieważne. Dobra. Dobra. No i już, koniec przewijania. Razy jeden. No i mecz się rozpoczyna. Inferno, mamy Inferno. W sumie fajnie, fajnie lubię tą mapkę. Chociaż ostatnio często gram na Mirażu, już mam tego dosyć Miraża, także Inferno, fajnie, fajnie. Dobra, no po stronie terrorystów zaczynałem, także powinno być łatwiej. No to coś nie może go utrafić. O! O, ładna bania, ładna, ładna. No ale cóż, nie wiem, czy tu mówicie o jakimś wallhacku, skoro już go wcześniej widział. No, druga bania. No ale z uspa to w pierwszej rundzie zawsze banie wchodzą. No cóż, no jakoś się nie popisał za bardzo.
No dobra, to tam zamarzę wszystko, bo tam były prywatne rozmowy. Dobra. No i ten. No i ten. Zobaczymy, co z takim zrobi. Właśnie, poprzedni, którego oceniałem, który ten, co się nie nagrało. To była śmieszna sprawa, bo gościu miał też, oprócz tego, że miał wallhacka, to koleś miał też skrypta na TK 9, w sensie, że strzela jak z automatycznej broni. No tutaj go zaskoczył, ale no ładnie, ładnie. W sumie dwa fragi to nie jest jakoś rewelacyjnie. O, trzeci frag, ładnie, dobra. Ale tu mógł wiedzieć, bo on uciekał, nie? No to także nic na razie. Na razie czysty koleś, tak? Mam nadzieję, że coś zacznie świrować w końcu, bo przecież tutaj chodzi o to, żeby złapać tego haksa, a nie żeby oglądać po prostu zwykłe demko. No wychodzi na banan. No już kolega Vortex tutaj po 90 pozamiatał. Pro 90 na propsie zawsze. No skiny ma, można powiedzieć, tak 9 siatka militarna to skin, który dropi z meczu, także naprawdę no wow. Może nie mieć haksów. <laughs> No jakaś puszka poleciała. No zobaczymy, czy się tak wychyli na niego centralnie. A wręcz przeciwnie, zdedał. Wydaje mi się, że w Overwatchach powinno być coś takiego jak... W ogóle powinna wyświetlać się informacja, za co podejrzany został zreportowany, bo to też by pomogło. Co taka długa ta runda? To by naprawdę bardzo pomogło, bo tak naprawdę no nie wiem, czego szukać, no bo na wallhacka to koleś nie ma, bo naprawdę wychylił się po prostu tak na wprost i gościu go jeb. Także wallhacka nie ma, no cóż. Wspomaganie strzelania raczej też nie sądzę po tym, jak on strzela. Skryptów na bany hopa też nie ma. Może zacznie, może coś się zacznie dopiero. Może to jeszcze nie jest to, jeszcze nie jest ta runda. No. Które on ma miejsce w ogóle? Drugie, ale... A, Ping ma powyżej 100. Chociaż Vortex ma jeszcze większy, tak? 200. No cóż. Kurde, którym klawiszem otwierało się mapę? Nie wiem. Dobra. Vortex go otwiera mając 200 pingu, także nieźle. Ja też często grałem na pingu, także już teraz nie, ale kiedyś często grałem na pingu, więc to nic wielkiego, sorry. <laughs> Ugrałem 200 meczy na pingu. No ładna bania z tego maga. A ja bym na jego miejscu zmienił jednak na tego Galila. Nie, wiecie co, wydaje mi się, że koleś jest czysty. Nie ma nic. Chyba że naprawdę teraz nagle się odpali, nie, bo się wkurzy, mówią, u kurde, co za głupia gra. Wygrywam, ale i tak przegrywam, tak, bo co chwilę dedam. Chociaż jest pierwszy, 3 MVP, 6 killi. Nie jest to jakiś rewelacyjny wynik.
No cóż, widzę, że terroryści idą właśnie przez banan. A tak, wcelował się w niego, ale to myślę, że to był przypadek całkiem. Całkiem. No co, nie stoją na respie? No w sumie też jakaś taktyka. O. Co to było za wcelowanie w baniak? Przez to siano. On wie, że tam jest koleś. <laughs> A ten husky to w ogóle. No cóż, ej, to już coś było, tak? Już wiedział. Chociaż gra jak gówno. Podejrzewam, że to są silvery. <laughs> Ale coś już wiedział. Nie no, po co masz iść na respa z nimi? Przecież we trzech? Aha. Nie no, tutaj to już było. Strzelał. Nie, to był normalny frag, bo przecież gościu było słychać go, jak tupał, poza tym, no, a gdzie mógł uciec indziej? No, mógł jeszcze uciec na respa, ale tupał, tak? Więc normalny frag, na razie nic. Headshot procent, 33%, więc 9 zabójstw, 3 asysty, 4 zgony. Nic takiego nadzwyczajnego. W 6 rund. Jakby w 6 rund zrobił 15 fragów, no to tak. <laughs> Znowu ktoś za sianem siedział, tym razem nie Husky, ale Husky został na respie. Z paką. Też mądrze. Z paką czy nie z paką? Tak, z paką. No, dobry no-scope. Ja bym wolał jednak się przycelować. Ale nie wbijał tam. Widzieliście, nie wbijał tam, tylko czekał. Czyli podejrzewał, że tam ktoś jest, albo wiedział, że tam ktoś jest. A jeśli wiedział, to znaczy, że to jest haks. Mhm. Tak, co chwilę tak właśnie mierzy przy tych przeciwników. A już byłem pewny, że wallhacka nie ma. Teraz już nie jestem taki pewny. O Jezu, ale wodził za nim celownik. Ale nie, to było widać, dobra, to spoko, to było widać. Chyba że to było widać. Dobra, zostańmy przy tym, że to było widać. Mhm. Może ejsik będzie. Dawaj, ejsik. Rób ejsika. Jeszcze dwa fragi. Łatwo. No. Czekaj.
No nie, takiego ejsika zrąbać. Aj. Dobra, kończcie to szybko. Następna runda. Nie wiem, co zrobić na razie, bo... Nie, tylko nie mówcie, że to jest koniec, bo ja jeszcze nie wiem. Patrząc na pierwsze rundy, no to koleś jest drewno jeden i w ogóle nie ma wallhacka. Czasem zdarzy mu się tam zabić. Chyba tak zostawię, nie? Bo mógłbym zostawić tak, nie? Mógłbym zostawić tak. Ale oczywisty bez wątpienia. A to nie są wystarczające dowody. Także ja się kieruję tym, że to nie są wystarczające dowody. On musiałby jeszcze ze 3 rundy tak mi pokazać, żeby tak wodzić za przeciwnikami, bo to, nie wiem, no raz się zdarzyło, czy tam dwa, więc może to był jakiś taki mis akurat. No cóż, no nie uważam na razie, że ma wallhacka, więc zostawiam tak, przesyłam werdykt. Koniec, dziękujemy. No i cóż, to by było na tyle, zostawiam wam z jednym demkiem dzisiaj tylko. No i zawsze będzie tak w sumie z jednym demkiem, jeśli będę robił te Overwatche. No i cóż, widzimy się na innych filmach. Siema, w sobotę będzie opening chyba. Dobra, siema.